Proszę pana, dobry. Prezydencie. Dobry. Proszę, może zdejmiemy płaszcz. Proszę, płaszcz. Swoją sekretarkę Agnieszkę już pan poznał, kierownika gabinetu.
Tak, miałem przyjemność.
Wszystkich tu prawie pan zna.
Tak.
Witam pani Iwonko.
Przyjemność.
Dzień dobry. Dobry, proszę bardzo.
No co, prezydenta prosimy.
Tutaj proszę, żeby pan poznał, nie wiem, czy zna pan przewodniczącego Rady Miasta.
Już się poznaliśmy wcześniej, bardzo mi miło.
Poznali się panowie, tak?
Dzień dobry.
Proszę bardzo.
Witam.
Do siebie, do siebie.
Ładnie.
<laughs> Nie, nie można się za bardzo przyzwyczajać.
Dobry. Dzień dobry, dobry. Nie, nie, trzeba się, trzeba się czuć jak u siebie w domu, wie pan.
Witam serdecznie.
Witam pana. Przedstawiam pani państwu.
My się znamy, już się nawet
Nie, no my już żeśmy się witali, tak. Już się nawet żeśmy całowali.
Panią od orkiestry tutaj mamy.
Tak.
cały dzień w
Będzie miał pan
Ale, ale, ale
cukru
siłę.
proszę, proszę to przyjąć jako symbol władzy w Świnoujściu.
Dziękuję, postaram się.
Od dzisiaj, dzisiaj mieszkańcy Świnoujścia tak, nie, tak, tak, tak pana szanować jak mnie, no to, to, to powinien się pan czuć dobrze. Bardzo proszę.
Dziękuję.
Tam jest pana fotel.
Tam jest pana miejsce.
Nie będzie boli.
Zabiorę okulary, bo pan nie wie, czy pan używa.
Może czasami by się przydały różowe.
Tak.
jedenastego roku w sprawie organizacji Święta Flagi Rzeczypospolitej w Świnoujściu. Na podstawie artykułu ustawy z dnia ósmego marca o samorządzie gminnym w związku z zapisami ustawy sejmowej z dnia dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące czwartego zarządzam, co następuje. Dzień drugiego maja dwa tysiące jedenastego roku obchodzić wyjątkowo uroczyście jako Święto Flagi Rzeczypospolitej Polskiej w Świnoujściu. Przygotować i przeprowadzić drugą edycję Parady Miejskiej oraz próbę bicia rekordu wielkości flagi przy czynnym udziale mieszkańców i gości miasta, która odbędzie się na kąpielisku Uznam. Wykonanie zarządzenia powierza się zastępcy prezydenta miasta pani Joannie Agatowskiej. Zarządzenie wchodzi w życie z dniem podpisania. Prezydent miasta Świnoujście Leszek Szaciłło.
Nawet specjalnie na tą okoliczność przywiozłem pióro w kolorze takim zielonym, kolorze nadziei, które to po podpisaniu chciałem sprezentować dla pana e, prezydenta, e, biorąc pod uwagę ten kolor e, i mając nadzieję, że te wszystkie e, poczynienia, które, które, które już od lat e, praktycznie tutaj próbuję wdrożyć w Świnoujściu dla stałej przeprawy promowej, zostaną uwiecznione sukcesem i, i będzie mógł też podpisać już ten akt tej, tej przeprawy też tym piórem.
To, to jeszcze, żeby, żeby uwiarygodnić to, co powiedziałem, to są, to są te certyfikaty i to serduszko, które, które otrzymałem od pana i które będzie licytowane. Także
I tutaj też chciałem doręczyć taki
bardzo dziękujemy. Dziękuję o przyjęcie.
Dziękuję bardzo ładnie.
To, co mamy najpiękniejsze. No i na pamiątkę takie, takie drobne e, materiały, które promują nasze, nasze piękne miasto.
Bardzo dziękuję pięknie.
Także rozumiem, że teraz mogą Państwo zadawać pytania pana.
Tak, Państwo są do dyspozycji pana prezydenta.
Tak, tak.
Pan prezydent jest do dyspozycji państwa. O godzinie jedenastej udamy się do Komendy Straży Pożarnej, gdzie pan Leszek przekaże, może nawet zademonstrujemy czek
Tak, tak.
na zakup sprzętu, który będą ci miejscy strażacy.
Strażacy jest to formacja nigdy nie doinwestowana. Ja już strażakom pomagam bardzo długo. Zawsze im brakuje sprzętu, zresztą wiemy, jaki mamy budżet w kraju. Nie na wszystko wystarcza, a sprzęt się zużywa. No, tych akcji pożarniczych jest sporo. No i sprzęt siłą rzeczy, tak jak nasze promy, tak się i sprzęt strażacki zużywa. A jest no, niezbędny, bo, bo jak spojrzymy i zobaczymy, jest jakiś wypadek, czy, czy jakieś nieszczęście ludzkie, no to nigdy nie ma tak, żeby się było bez straży. No, przyjeżdża pogotowie ratunkowe, przyjeżdża straż, yy, czasami przyjeżdża policja, ale straż jest zawsze. Yy, I zawsze ludzie dzwonią do straży, mają jakieś większe zaufanie. Poza tym ja, jeżeli chodzi o straż, bardzo podziwiam ich pracę. Jest to duże poświęcenie, są to godziny, których no, nie można zlimitować, ośmiu godziny w dniu pracy i, i to trzeba u nich doceniać. I wiem, że zawsze na coś tam tej straży brakuje. Zresztą to nie jest moja pierwsza, pierwsza darowizna na rzecz straży. Przyznam, że trochę deprymuje mnie obecność mediów. Nie jestem przyzwyczajony, także proszę mieć wzgląd na
Cześć. Chodź. Ops. Już. O, tak.
To zaproszę, nie wiem, co on tam ma w planie. No i dobrze. Prezydent bardzo.
Dzień dobry. Dzień dobry. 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 Dobry, Bartek Kurier, Kurier Rzeczypospolitej. Proszę bardzo.
Gdzie idziemy? Na górę?
Dzień dobry.
Na górę?
Miło mi poznać.
No to idziemy na górę.
Witam.
Tu się rozbierzemy, co?
Proszę bardzo. Zapraszamy na górę, żeby strażacy.
Okej. Pieniądze przywożą, to <laughs> na górę musicie. Dobrze, dobrze.
Idziemy. Sekundkę, niech przyjdą. Prosimy pracę na górę.
Nie ma jeszcze.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Wszyscy. Dzień dobry, tym, których nie widziałem, dzień dobry. Tych, których widziałem, dzień dobry jeszcze raz. Witam serdecznie pana prezydenta, pana przewodniczącego Rady i pana prezydenta jednodniowego. E, zaszczycili nas państwo e, obecnością. Wiemy z przesłuchów, ale i z wcześniejszych również kontaktów telefonicznych, e, że pan prezydent Szaciłło, tak będę dzisiaj mówił, ma dla nas niespodziankę, jakże miłą, ponieważ jest to niespodzianka, która wspomoże nas, strażaków ze Świnoujścia, jak również później społeczeństwo naszego miasta, ponieważ wiemy, że jest to jakaś kwota pieniężna, do końca nie wiemy jaka. Może kilka słów pan, pan Szaciłło, proszę bardzo.
Mam tutaj czek, ponieważ pieniądze już zostały przelane na konto. Straż Pożarna już powinna mieć trzydziestego marca te pieniążki na koncie.
Wiemy.
Czek na osiem tysięcy złotych na zakup niezbędnego sprzętu.
W Świnoujściu doszliśmy do wniosku, że bardziej potrzebnym sprzętem dla nas i dla społeczeństwa są ekspozymetry wielogazowe czy mierniki wielogazowe i chcemy te pieniążki przeznaczyć na zakup dwóch mierników wielogazowych. Jeden miernik tutaj dla tej jednostki po tej stronie, drugi miernik dla Warszowa o troszeczkę różnych konfiguracjach.
Te ekspozymetry będą.
Na co dzień używane przez strażaków w celu tego, żebyśmy badali, co się dzieje w społeczeństwie bądź w mieniu społeczeństwa, które, które jest na naszym terenie. Jeszcze raz dziękuję bardzo.
Cała przyjemność po mojej stronie, że mogę straży pomóc, jak zawsze.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Pan prezydent?
Tak, no więc ja tak się zastanawiałem, jak pan tutaj przekazywał komendantowi czek za, za jeden dzień osiem tysięcy. Ja już jestem trochę więcej dni. Ile, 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 jestem, ile jestem wam winien? Chyba dużo, ale to przeliczę pan.
Panie, panie prezydencie, my przeliczymy to dosyć skrupulatnie i, i zastukamy w takim razie.
Ja, ja jestem, powiem, powiem szczerze, będę omijał straż pożarną z daleka.
Ale tak, ale tak poważnie to, to no jestem zbudowany postawą pana, bo, bo to nie pierwszy gest, który, który uczynił. Ja sobie tak pomyślałem, te, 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 tą kwotę dziesięć tysięcy, którą już tu rozdysponował, miał przeznaczoną na licytację, bo mówi, jak będzie drugi, który będzie walczył o ten fotel, to go na pewno przelicytuje. Ale żeby wygrać, wystarczyło tam tysiąc z groszami, a ta resztę tutaj przekazał wam. Komendant już decydował, na co to pójdzie. Ja, ja słyszałem takie, takie głosy gdzieś tam z daleka na podwyżki na przykład, <laughs> albo na nagrody. E, ale już decyzja została wcześniej podjęta, w związku z tym, jeżeli zostanie, panie komendancie, to na nagrody dla tych...
No, trudno, żeby zostało, ale
Dla tych e,
Nie, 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 niestety nie zostanie ten sprzęt, którym, przepraszam, ten sprzęt, którym na co dzień operujemy, niestety jest sprzętem bardzo drogim, bardzo wysokospecjalistycznym i cała ta kwota zostanie spożytkowana na zakup tych dwóch urządzeń.
myślę, że... Myślę...
E, także, ale jeżeli chodzi o nagrody, jak najbardziej jesteśmy, panie prezydencie, otwarci.
otwarci, tak?
Otwarci.
<laughs> Po, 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 pomyślimy,
Przepraszam, przerwałem panu, proszę.
Ja właśnie chciałem...
pomyślimy.
<laughs> Tak to powiedzieć, tak to ująć, że może teraz...
Tak pan myśli.
Dziękuję za uwagę, za uczestniczenie w tej dla nas bardzo miłej uroczystości. Jeszcze widzę tutaj.
Panie komendancie, to jak się coś podpaliło dzisiaj w Świnoujściu, to, to państwo gaszą, tak?
Tak, wszyscy. Gdyby coś się działo więcej, e, jesteśmy na również.
To co?
Tak, tak, tak. Są wyznaczeni na dyżury domowe, to, to są wszyscy dostępni na miejscu.
Ale zrobimy sobie sobie pana, którą kopałeś. Proszę bardzo. Dlatego nie będziemy tak robić. Dzień dobry Pani Aniu, witam serdecznie.
Taką pamiątkę na okoliczność naszego spotkania.
Proszę.
Tu jest taki dukat świnoujski.
Dziękuję serdecznie.
Mamy i kompozycja ze Świnoujścia. Jeszcze raz gratuluję, naprawdę nazwa jest y, przemawiająca i, i utożsamiona z, z naszym miastem.
Dziękuję serdecznie.
Naprawdę bardzo dobrze.
Może tabliczki nie będziemy wkopywać, bo jednak już ktoś do nas kopał, ale mogę powiedzieć, że tym szpadlem zostało to dzisiaj wkopane. Także może na tle tego szpadla zrobimy sobie zdjęcie. Panie prezydencie, panie prezydencie, zapraszam.
<laughs> Ja mogę, ja mogę go chwycić.
Tak jest, a pani będzie miała go w ręku.
Panie nie prezydencie, jeszcze pana przedstawimy, tak, pani Aniu?
A?
Bo chociaż
Na tym, na tym skrzyżowaniu pani będzie miała zawsze pierwszeństwo.
Ja po dwudziestu sześciu latach czuję się takim pełnym e, mieszkańcem miasta. Stuprocentowym.
No, mając swoją ulicę, to ja bym się też
bardzo nam jest miło.
Bo ja jestem tutaj desantem za mężem.
czuł. <laughs> Rondo nawet.
Tak jak większość z nas.
Pierwsze rondo w mieście i od razu pani, także.
Tylko że ja mam męża z Kojca, z Piaskownicy.
A.
Tak, i, i tak jak moja córka jest, mówi, że to jest
Młodszy ten, młodszy druk.
A, Szczególnie latem.
To jest nawet charakterny gwiazdy. Teraz będzie nam kapelusz zwieje. Dzisiaj jest jakaś taka trochę wieczna pogoda.
Dzisiaj wyjątkowo. Nadmorska, prawdziwa.
Yy, tak. I, to, I ten wykres tej róży wiatru można byłoby dzisiaj faktycznie poczytać, badając ten wiatr, ten z tego wieje.
Nie. No tutaj myślę, że mimo wszystko trudno by było, ponieważ
Szkoda było ten, tej zieleni tutaj <laughs> ruszać. Ale spadek zasad.
O!
Wszystkiego dobrego.
Trzymam.
Miło mi było poznać.
Mnie również było bardzo miło. Cieszę się, jestem zaszczycona, że w ogóle takie coś zdarzyło mnie się.
Pan Leszek Szaciłło. Pan Szaciłło piastuje w dniu dzisiejszym funkcję honorowego prezydenta miasta Świnoujścia. Pan Szaciłło otrzymał dzisiaj z rąk pana prezydenta Janusza Żmurkiewicza certyfikat uprawniający do honorowego objęcia fotela prezydenta miasta. Dla pana prezydenta przygotowaliśmy skromny upominek. Jako przedstawiciel Stowarzyszenia Nasze Miasto oraz Europejskiego Stowarzyszenia Dziedzictwa Celtyckiego chcielibyśmy wręczyć tutaj panu dyplom uczestnictwa w obchodach Dnia Irlandzkiego.
Po jednym kamyczku, który ma odpowiednią runę naniesioną. Na stolikach znajdują się tutaj wyjaśnienia, tak, na stolikach koleżanka pokazuje, co konkretna runa oznacza. Tradycyjnie tylko powiem szybko, że jest to tradycyjne pismo ogamiczne, celtyckie, jedno w sumie z najstarszych europejskich pism, które nawiązuje do kalendarza drzew, to znaczy każda litera oznacza inne drzewo.
Na dwa sposoby, tak? Tradycyjny celtycki, czyli typowe, typowe irlandzkie wzornictwo i wzornictwo piktyjskie, które bardziej jest charakterystyczne, ma takie figury geometryczne. Generalnie nawiązuje to w ogóle do pochodzenia Celtów, ponieważ e, Rzymianie nazywali e, przodków Szkotów, czyli Piktów, e, Picti. To jest, e, po łacinie oznacza po prostu człowieka malowanego, wytatuowanego, ponieważ cechą charakterystyczną wszystkich ludów celtyckich był fakt, że malowali się, tatuowali się, uchodzili za tych pomalowanych, brudnych. Rzymianom bardzo się to nie podobało. Także jest to charakterystyczne dosyć, także zapraszamy dzisiaj, jakby ktoś miał ochotę ponosić przez jeden wieczór celtycki tatuaż, oczywiście w pełni legalnie, to zapraszamy.